Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, cześć. Tego koloru dawno u nas nie było. Mianowicie Kia Proceed GT w kolorze Dark Penta Metal. A fajnie, bo możemy go bezpośrednio porównać z czarnym. Zapraszam na krótki filmik. Dobrze. Nowa Kia Proceed GT w kolorze Dark Penta Metal. Dzisiaj pełna konfiguracja, czyli pakiet technologiczny, pakiet bezpieczeństwa, pakiet premium i dach panoramiczny. Cena prezentowanego egzemplarza cennikowa 147 400 zł brutto. Tak to wygląda, dwie rury wydechowe, piękny LED przez całą klapę bagażnika, felgi osiemnastki. No z tym kolorem te czerwone wstawki też ładnie się komponują. Felga osiemnastka, nowa lampa, grill również z czerwonymi wstawkami. Tak wygląda grill w wersji GT. Tu po lewej stronie zaczyna nam się pojawiać czarny GT. Mamy bezpośrednie porównanie kolorów. No ciężka decyzja, który jest ładniejszy. Grafitowy na pewno będzie łatwiejszy w utrzymaniu. Czasami często klienci stają przed właśnie decyzją co do wyboru koloru. I tu mamy możliwość bezpośrednio porównania tych dwóch kolorów na Proceedzie. Dark Penta Metal i kolor Black Pearl. Czarny, kolor Black Pearl. Obejdę go sobie jeszcze dookoła.
Dark Penta Metal. Również wersja GT. Myślę, że dzisiaj przynajmniej dwie osoby będą miały fajny dzień.
Drugi luty. Dzisiaj już by było wiadomo, czy wygrali, czy przegrali.
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia przy następnym filmie.
Kia, movement that inspires.